Siemanczko ludziska, z tej strony Kitty TV. Dzisiaj to będzie kolejny odcinek na tym kanale, no i dzisiaj będziemy robić Enchanting Table. No i jak ten film wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być z moimi filmami na bieżąco. No ja się bardzo cieszę, że Skyblock bardzo fajnie się przyjął. Dosłownie super. I pod pierwszym odcinkiem teraz jest aż, nie pamiętam, 4, 5 łapek w górę chyba, albo 4, albo 5, nie pamiętam. No i super, no i bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i tak super przyjęliście nową serię. To jest super w ogóle. I więc przechodzimy do odcinka. Tutaj zapomniałam w ogóle zrobić książki. Ja przed chwilą wróciłam z Netheru. No i jakoś mi się udało wydostać się, jak w poprzednim odcinku. Nie wiem w ogóle, co się stało. Tutaj przepalę sobie to. W ogóle mam tyle żelaza, w ogóle go nie przepalam ani nic. Tak, o. Co tutaj wezmę? A nie to. Nie to. I tutaj jest. O. I super. <laughs> I mamy sobie włożymy wszystko do skrzyneczki. Może coś dzisiaj zenchantujemy, nie wiem. Dobra, więc tak. Dobra. Mam skórę. <laughs> Muszę mieć dwie, trzy kartki chyba. Jak dobrze pamiętam, i dwa diaksy mam. W sumie mam dwa diaksy. A trzcinę też mam. Trzcinę chyba też mam. No, trzcinę mam w domku. Bo ja pamiętam, jak my byliśmy w kopalni, no to ja miałam trzcinę. O, tu jest trzcina akurat. Sobie zrobimy tutaj karteczki. O, i jedna skóra. Teraz szukamy skóry. Nie, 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 nie. Kolejna. Nie, nie, nie. O, jest, dobra. <laughs> Zauważyłam. Dobra, to mamy skórę. Możemy nawet zrobić kilka ich. No i zrobimy po prostu ten. Kilka książek. O. I mamy dwie książeczki. Teraz diaksy bierzemy sobie. Chyba dwa, jak dobrze pamiętam. No sobie nie będziemy tego dawać, tylko tak, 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 tak. I oraz tu. Jest.
Chyba wszyscy czekaliśmy na to. Chyba wszyscy czekaliśmy na to. Że będziemy mieć enchanting table. No i tak. Będę musiała zrobić też ten. Będę musiała też zrobić oto magazyn, żeby trzymać te wszystkie rzeczy, na przykład jakieś tajne rzeczy, czy coś w tym stylu. No. Na przykład chciałem mieć enchanting table gdzieś. Może, nie wiem, nie wiem. No. W sumie poszukam trochę trzciny, żeby mieć. No bo ja chcę też zrobić na odcinku jedną biblioteczkę. Nie wiem, czy mi to się uda, nie wiem, nie wiem jak, nie wiem gdzie, ale może mi się uda. Chyba nie ma nigdzie. O, tam jest. Chyba tam jest. Tam jest? Dobra, idę tam. Nie wiem, czy to jest trzcina, czy to jest kaktus. Chyba kaktus. O, jest tam trzcina. Czy to jest trzcina? Czy nie? O, to tam. O! Akurat jest dużo trzciny. Akurat coś dla mnie, widzowie. Coś dla mnie, widzowie. Sobie przeniosę tu trochę trzcinę bardziej bliżej mnie, tak jakby. O, ale dużo jest tej trzciny. Koziak. Ile mamy? Aż 12 mamy. Wow. Z tego myślę, że będziemy mieć tak 20 bez liczenia. O, akurat 20, super. Okej, to mamy 20 trzcin, to chyba starczy, nie wiem. Chyba 6 będziemy potrzebować trzcin, tak 6. 6 trzcin będziemy potrzebować. No, 6 trzcin będziemy potrzebować. I zostanie nam 14 trzcin. To jest ok. Sobie posadzę przy... O, tutaj posadzę sobie, to jest ta rzecz, taka... Taki stawek, nie wiem, jak to nazwać. Okej. Ale tutaj zrobię jakiś mostek. O, albo o, tutaj nie będę, tutaj zrobię jakiś mostek może. Tak, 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 tak. Nie muszę. Będzie dobrze. Tak, tak, tak. Sobie 10 zostawimy. Damy do skrzynki 4 w sumie. Dobra. Teraz tak. Okej, w sumie robimy, no. Okej. Jeszcze drewno musimy. A, zapomniałam w ogóle. Dobra, to teraz drewienko sobie robimy tak.
Dobra, teraz o tak chyba się robiło, tak i... Tak? Tak, dobra. Dobra, widzowie, mamy pierwszą książeczkę, biblioteczkę mamy pierwszą. Wow. Dobra, teraz w sumie gdzie to położyć? <laughs> Nie wiem. Nie, ja kiedyś zrobię live'a i będziemy robić magazyn. Będę wykopywała z wami i ten tego. No. No, będę robiła z wami magazyn, ale nie wiem kiedy w sumie. No jak się zrobimy, nie wiem. <laughs> Będzie tutaj sobie. Może coś zenchantujemy, może coś z zbrojki. Ochrona. Ochrona to tak średnio ochrona. W sumie ochrona jest dobra, ale ochrona 1. To mam wydajność 1. Wydajność. Co to też jest wydajność? Wydajność, wydajność, wydajność. To jest ochrona, niezniszczalność i to. Już tak szybko, co? Dobra, mama już tutaj będzie tak. O! Możemy, widzowie, sobie zrobić ten. Jak się to robiło? Chyba trzeba trzy tego. Trzy trzeba chyba tego, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, dobra. Dobra, widzowie, mamy kowadło. Sobie mam zaklęty. Ej. Zaklęty ogień będzie dobry. O, tu jeszcze mam ciernie 1. Ochrona 1 i ciernie 1. Nie wiem. Dobra, spróbuję to, ale... A mam w ogóle lazuryt? Mam lazuryt, dobra. Okej, to tak. Ochrona. Ochrona sobie wezmę. Ochrona. No i ciernie spróbujemy.
Okej, no. O, ale piękny zachód słońca. To sobie tak zrobimy. Jeszcze w tym odcinku nie, nie będę enchantowała już chyba. No, o kurde, ale mi dużo levela to zabrało. Miałam 24 level. Aż 24 level miałam, a teraz mam 17. Chyba 7 level. Czekajcie. Proszę, szybko matematykę. Aż 7 leveli. Widzowie, aż 7 leveli. Aż 7 leveli. Proszę. Ja nie wierzę, no. Nie kłam tego. Okej. Ale aż 7 leveli, co? Masakra, no. Okej. Okej. Dobra, to teraz bierzemy drewienko, sobie weźmiemy, o, bo będzie takie ładne, o. Spektak. Dobra, widzowie, ja się przyznam tego. To chyba widzieliście, jak ja, no, się kładam spać i widzieliście tam, jak no tam tryb przetrwania zmieniany i ten tego. Musiałam na game modzie. Przepraszam was, ale musiałam na game modzie. Przepraszam was. No po prostu ja bym nie dała rady tego zrobić, no bo nie miałam by tyle budulców, wtedy by, nie wiem... Bym nie miała tyle budulcu. Po prostu bym nie miała tyle budulcu, żeby podbudować się. Bym nie miała budulcu i tyle, no w sumie. Chyba wybaczycie to chyba, wybaczycie chyba. I zrobimy tutaj o takie coś, takie fajne, będzie kurzak. Tak, tak, o nie, nie wystarczy, o nie. Ile jeszcze? O, jeszcze 6 zostało w sumie. Dobra, widzę, jeszcze 6 zostało. Okej, no. Przeżyję, no. Te 6 chociaż.
Dobra, to sobie. Nie wiem co w sumie. Dobra, teraz jedziemy sobie tutaj robić. I będzie już koniec chyba będzie tego już odcinka niestety. Nie wiem, czy stety, czy niestety, nie wiem. Nie no, to musi być. Niech leci to sobie. Ej. Jest problem. Czy źle naliczyłam? Źle naliczyłam. Dobra. I jeszcze trochę trzeba. 3 jeszcze trzeba dokładnie. Tyk, tyk, tyk. Chodź tutaj. Dobra, to na szybciuchu zrobimy, no. Będziemy tu musieli wodę dawać, czy coś, nie wiem. O. Tak. I tak, okej, no. Okno. Spoko. Ale to sobie się pożegnamy. Sobie, o tak, się pożegnamy sobie. No to więc, jak ten film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być z moimi filmami na bieżąco. Więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa, pa!